Cześć! W tej lekcji omówimy sobie snov kropka i o. Jest to narzędzie, dzięki któremu możemy przeprowadzić całą kampanię cold mailingową. Tak naprawdę od momentu przygotowania bazy aż po wysyłkę komunikacji mailowej. Przejdziemy zatem e, wszystkie te elementy, żebyś zobaczył, w jaki sposób to narzędzie działa. E, pierwsze co zrobimy, to żeby wysłać kampanię cold mailingową, musimy oczywiście e, przygotować bazę osób, do których chcemy dotrzeć. Jak widzisz, tutaj mamy grupę testową przygotowaną i pokażę Ci różne sposoby, na jakie możemy tą bazę w tym narzędziu przygotować. Zacznijmy może od LinkedIna. Tutaj mamy już ustawione odpowiednie filtry. Mamy tutaj dyrektorów sprzedaży, menadżerów sprzedaży z Polski i chcemy na przykład te osoby dodać do snov kropka i o, żeby wygenerować adresy mailowe. Mamy w tym celu zainstalowaną wtyczkę z Google Web Store. Tam zazwyczaj wszystkie te wtyczki instalujemy z tych narzędzi, które omawiamy, więc tą wtyczkę również tam znajdziesz. Czyli mamy ustawione odpowiednie filtry. Wybieramy sobie listę, która się tutaj, którą wcześniej właśnie dodaliśmy i generujemy adresy mailowe. Możemy oczywiście od razu kilka stron na raz wygenerować, jednak jeżeli korzystamy z tej bezpłatnej wersji LinkedIna, to nie generujemy więcej niż dziesięć stron dziennie. Jeżeli mamy płatną wersję, czyli Sales Navigator, możemy no maksymalnie sto, no ale lepiej robić to też raczej w sposób taki bardziej organiczny niż super jakiś masowy. Czy mamy wybrane wszystkie rzeczy? Tak, możemy tutaj na przykład wykluczyć, jeżeli już w tym narzędziu mamy osoby dane, to też to narzędzie po prostu je pominie i tych samych osób nam drugi raz nie doda. Te wszystkie ustawienia zazwyczaj zostawiamy w taki sam sposób. Tutaj natomiast określamy liczbę stron, przez które chcemy, żeby to narzędzie przeszło i pobrało nam informacje mailowe. Tak, czyli sobie ustawiamy zakres stron na wcześniej przygotowanych filtrach i w taki oto sposób generuje nam się baza adresów mailowych. Za chwilę przejdziemy do Sales Navigatora. Tu również mamy już ustawione filtry. Tutaj sobie wybraliśmy inne filtry. Tutaj mamy dyrektorów e-commerce, tak, mamy określone stanowiska, zawężone to do funkcji marketingowej, bo też digital, czy digitalizacja jest przypisana na przykład do osób z działu I T. I też możemy sobie tutaj teraz wybrać na przykład listę, którą wcześniej przygotowaliśmy. Mówimy tutaj o liście firm i mamy na przykład, weźmy sobie branża A G D R T V, są to producenci tychże urządzeń elektrycznych, elektronicznych. I w taki sposób mamy siedemdziesiąt osób, które zajmują się właśnie e-commerce'em w danych firmach właśnie z tej branży producentów.
I teraz tak, podobnie jak w przypadku tego zwykłego wyszukiwania na LinkedInie, tak samo robimy to tutaj. Jak widzisz, tutaj już mamy również listę osób, wybieramy sobie grupę testową, określamy ilość stron, jeżeli chcemy wykluczyć osoby, które są w snov kropka i o, po prostu to robimy i klikamy Start i tutaj również adresy mailowe będą nam się teraz generowały. Jak widać, tutaj jest ta pierwsza lista, którą sobie ustawiliśmy, trzydzieści trzy procent już prospektów zostało jakby przejrzanych. Tutaj mamy tą listę z Sales Navigatora. Kolejna możliwość generowania adresów mailowych bazuje na stronach internetowych, czyli wchodzimy na konkretną stronę internetową, która nas interesuje. Również klikamy we wtyczkę i widzimy wszystkie adresy mailowe, które są przypisane do tej firmy. Ok, to sobie za chwilę mówimy. I również te osoby możemy po prostu zapisać w tej grupie. W taki sam sposób, jak wykonywaliśmy to przed chwilą. Kolejna możliwość, o której warto wspomnieć, czyli wpisujemy sobie na przykład jakieś wyszukiwanie w przeglądarce. Mamy firmę marketingowe z Katowic i również ja sobie klikam we wtyczkę, robię szukaj maili, chcemy prospekty. Może sobie też utworzymy nową grupę do tego. No, niestety tutaj przy tej, teraz nie ma możliwości, przy LinkedInie taką możliwość mamy, ale to sobie na razie tak to zostawimy. I również zapisujemy sobie te adresy mailowe. Wróćmy w takim razie do Prospectina, że tu pierwsze informacje się powinny nam pojawić na naszej liście. Jak widać, mamy na razie czterdzieści pięć osób. Część osób będzie z LinkedIna, część osób będzie ze strony internetowej, tak, którą przejrzeliśmy, część osób będzie z przeglądarki, więc wszystkie te dane nam się tutaj będą zapisywały, tak. W przypadku też stron internetowych, to są te tutaj z góry, bo też wcześniej weryfikowałem, mamy też od razu informację o tym, na przykład na jakim stanowisku jest dana osoba. Tak, czyli prezes zarządu w firmie Mavica, członek zarządu, tak więc tutaj też C E O, więc możemy sobie od razu zobaczyć, czy te osoby faktycznie pasują do naszej persony. No tutaj z poziomu strony nie mamy możliwości na przykład dodania osób, które tylko i wyłącznie na przykład są dyrektorami sprzedaży, dyrektorami marketingu, tylko jakby on tutaj pobiera wszystkie maile, które na tej stronie znalazł. OK. I teraz właśnie, będąc jakby tutaj w tej zakładce firmy, również możemy z poziomu firmy, tak, znaleźć na przykład osoby. Więc ja sobie mogę wejść w moje firmy, które mam tutaj na przykład przypisane, wejść w konkretną firmę, która mnie interesuje. Tutaj widzę tak, czy przy danej firmie są przypisane jakieś adresy mailowe. Tutaj widzimy, że jest trochę ich, więc sobie może wejdziemy w tą firmę. I tu mamy adresy mailowe. Możemy sobie również te adresy mailowe potem pofiltrować, tak żeby na przykład określić tylko konkretne stanowiska, które będą nas interesowały. Akurat tu widzę, że takich informacji nie ma, ale przy niektórych firmach takie informacje są, więc też możemy sobie na przykład potem wybrać osoby na stanowiskach, które nas interesują w danej firmie. Więc w taki sposób wygląda generowanie adresów mailowych za pomocą snov kropka i o. Jak widać, tych możliwości jest dużo, począwszy właśnie od LinkedIna, Sales Navigatora, konkretnych stron internetowych, czy po prostu przeglądarki Google. Kolejną rzeczą, o której musimy tutaj powiedzieć, jest możliwość również generowania na przykład pojedynczych adresów mailowych, czy wgrywania całych plików Excel z na przykład różnymi informacjami. I tak jak tutaj widać, możemy na przykład wygenerować sobie, z, mając na przykład plik C S V, od razu bazę maili. Tutaj potrzebujemy tak naprawdę imienia, nazwiska i domeny. Mamy możliwość wyszukiwania domen, akurat to nas najmniej interesuje, i możliwość wyszukiwania osób czy adresów mailowych za pomocą linków U R L z LinkedIna. Czyli na przykład mamy linki tak, osób z LinkedIna, na przykład sobie pobraliśmy te linki za pomocą Prospectina i możemy taki plik C S V tylko i wyłącznie z linkami, tam nic nie może być innego, jak tylko linki U R L z LinkedIna. Wrzucamy sobie tutaj i generujemy w ten sposób sobie bazę mailową. Tak? Czyli jeżeli to narzędzie znajdzie adresy mailowe do tych osób, to też one się dodadzą potem nam do takiej listy, którą wcześniej właśnie przeglądaliśmy. Ok. I kolejna rzecz, o której warto wspomnieć i z której tutaj tak naprawdę też często korzystamy, czyli wysyłka tej komunikacji mailowej. Wchodzimy oczywiście w tą część związaną z kampaniami cold mailowymi. Tutaj już sobie mamy przygotowaną kampanię testową. Wybieramy sobie adres mailowy, określamy, czy komunikacja ma być wysłana na wszystkie adresy mailowe, które mamy tutaj. Czasami jest tak, że na przykład jedna osoba ma trzy różne maile, czy chcemy tylko, żeby była wysłana na pierwszy mail. Potem określamy, czy te ryzykowne maile mają być również wysłane, czy nie. My też wcześniej, oprócz jakby weryfikacji przez snov kropka i o, bo tutaj też snov kropka i o te adresy mailowe weryfikuje, za chwilę jeszcze Wam to pokażę. My też dodatkowo jeszcze te maile wrzucamy do Bouncera i w Bouncerze właśnie dodatkowo one przechodzą weryfikację, żeby też mieć sto procent pewności, że wszystkie maile trafią.
I też określamy, co chcemy, żeby dokładnie było mierzone. Tutaj jeszcze ważna rzecz, wybieramy sobie zakres czasowy, kiedy ta komunikacja mailowa ma się wysyłać. No i oczywiście musimy taką komunikację mailową sobie ustawić. Jak widzimy, dodaliśmy tą naszą grupę. Mamy czterdzieści osiem osób, czyli tutaj czterdzieści osób, czterdzieści osiem osób ma pozytywnie zweryfikowane adresy mailowe. A jeżeli sobie to zaznaczymy, tych osób będzie więcej, również do osób sześćdziesiąt trzy, tak? Czyli również do osób, gdzie ten mail nie do końca jest zidentyfikowany, może być błędny, one również dodają się do kampanii. Tworzenie maili tak jest naprawdę jest bardzo proste. Tutaj też żadnej większej filozofii nie ma, no bardzo podobnie wygląda jak we wszystkich innych narzędziach. Oczywiście mamy możliwość dodawania customowych pól, od, począwszy od imienia, nazwiska firmy, po tworzenie właśnie własnych, własnych słów, tak? My tutaj bardzo często tworzymy jakieś własne customowe pola. Tak? Potem ustawiamy oczywiście odpowiednie interwały czasowe i w taki sposób właśnie przygotowujemy naszą komunikację mailową. Tu możemy dać dodatkowo jeszcze jakiś trigger na przykład, czyli na, w momencie, kiedy ktoś otworzył maila, wyślemy mu inną wiadomość, jeżeli tego maila nie otworzył, wyślemy inną wiadomość. Tutaj też sobie możecie się z tym zapoznać i wtedy możemy na przykład tą komunikację dzielić właśnie za pomocą tego warunku if, czyli jeżeli ktoś otworzył maila, ale nie odpisał, dostanie inną wiadomość niż osoba, która nie otworzyła maila. Tak możemy na przykład zmienić tytuł tej wiadomości, dzięki czemu mamy większe szanse na przykład, że ten drugi mail zostanie wtedy otwarty. Więc warto sobie tutaj też to potestować i zobaczyć, w jaki sposób tutaj możemy na przykład tą komunikację modyfikować. Więc tak wyglądają te kampanie cold mailingowe. One są też dość proste w ustawieniu. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby ustawić odpowiednie sekwencje tutaj tych dni, bo jakby automatycznie narzędzie postawia nam godziny, więc jak się pomylimy, to tak naprawdę co dwie godziny może nam się wysłać mail zamiast to dwa czy trzy dni. Ok, to to sobie usuniemy i to zapisujemy. Wróćmy może jeszcze do tych prospektów, bo tutaj też mamy właśnie te maile oraz weryfikację tych maili. To jest też bardzo ważne z punktu tego narzędzia.
Niech się nam wszystko odświeży. Jak widzimy, tutaj narzędzie jeszcze wyszukuje jakieś adresy mailowe. Nie wszystkie zostały znalezione. OK. Tutaj mamy niezweryfikowanego maila, więc możemy sobie po prostu zaznaczyć tego maila, kliknąć weryfikuj i wtedy ten mail będzie zweryfikowany i sprawdzony, czy jest prawidłowy, czy błędny i automatycznie zostanie przydzielony do odpowiedniej kategorii. Tak, czyli zielone maile, to wiemy, że te maile są w stu procentach bezpieczne i ta komunikacja mailowa dojdzie. Żół-, czy te żółte maile, czyli tutaj są maile nie do końca sklasyfikowane na temat, natomiast czerwone maile to są ryzykowne i prawdopodobnie one zostaną odbite. A jak wiemy, jeżeli mamy dużo maili, których, które zostają odbite, nie trafiają do skrzynki naszego odbiorcy, no to może to bardzo źle wpłynąć na naszą domenę, czy też na, nasze, na nasz adres mailowy. Dlatego też trzeba tutaj mocno na to uważać. To, co jeszcze warto tutaj przy tym narzędziu wspomnieć, to jest to, że jakby oni rozliczają się za użyte maile w kampanii, czyli te maile, które dodajemy do kampanii mailowych, oraz są osobno kredyty za te maile, które generujemy, tak? Czyli za pomocą LinkedIna, Sales Navigatora, jakby tutaj to jest osobno rozliczane, natomiast maile dodane do kampanii są rozliczane osobno. Kolejną taką przewagą tego narzędzia nad innymi narzędziami jest to, że mamy możliwość dodawania wielu kont mailowych. Jakby w jednym pakiecie, tak? Czyli nie musimy dla każdej osoby, na przykład mamy, nie wiem, dziesięciu sprzedawców w firmie, chcemy dla dziesięciu sprzedawców w tej firmie prowadzić osobną kampanię cold mailingową, no to z tego narzędzia możemy to zrobić tak naprawdę w cenie jednego pakietu, gdzie na przykład w innych narzędziach Woodpeckerze, Reply kropka I O, tak już musimy dla każdego maila praktycznie wykupić osobny, osobną licencję i wtedy możemy dopiero taką kampanię cold mailingową przeprowadzić. Tutaj jest właśnie inaczej. Tutaj mamy możliwość dodawania tak naprawdę nieograniczonej liczby adresów mailowych, z których my będziemy prowadzić nasze kampanie cold mailingowe. To byłoby na tyle w tej lekcji. Mam nadzieję, że przetestujesz to narzędzie, zobaczysz, w jaki sposób ono działa. Jest to bardzo fajne, tanie narzędzie. Na pewno na początek w zupełności wystarczy. Być może statystyki nie są zbyt zadowalające, można byłoby na pewno więcej informacji z tych statystyk wyciągnąć, ale zazwyczaj te statystyki, jeżeli dopiero zaczynamy przygodę z cold mailingiem, w zupełności nam wystarczą. Jeżeli chcemy jakieś bardziej rozbudowane statystyki mieć, więcej danych, no to wtedy możemy korzystać z takich narzędzi jak Reply kropka I O czy Woodpecker. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.